Siema, dzisiaj szybko porada na fajną tapetę na swój pulpit. A więc dzisiaj mam ustawioną taką. Jeżeli Ci podoba, to zostaw lajka. Dobra, wchodzimy w sklep Microsoft Store. Wpisujemy Leaflay, nie umiem tego czytać. Wal, Walper, coś takiego. Wpisujemy to. Dobra, jak nam się to otworzy, to pobieramy. Gdy już pobierzemy, to wchodzimy w pasek, otwieramy i tu macie różne tapety. Od takiej jest taka, o, jak widzicie, jest właśnie ta, co wam przed chwilą pokazywałem. Jest taka z meduzą. A, to nie meduza. No, takie. No i różne są tapety, więc kto chce, od wyboru do koloru macie. I w sumie to by było na tyle. Jeżeli chcecie na taki anonimowany kursor jak ja mam tu, o teraz, nie wiem, czy O B S go chwyci, czy nie. Jeżeli nie, no to nie zobaczycie. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, to wam nagram taki odcinek, jak zrobić taki kursor. No, więc siema.